Cześć kochane, zapraszam Was na wspólny przegląd nowości do sklepu Action. Na początku prezentuję nowe notesy. Jak wiecie, ja notesy uwielbiam, tak więc nie mogłam ominąć tego działu. Są to bardzo klasyczne notesy w linie za osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępne są trzy wersje kolorystyczne. Bardzo spodobał mi się również ten kwiatowy wzór za osiem złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Całość jest wykończona złotym kolorem. Za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy w Action możemy kupić nawadniacz kropelkowy do roślin. Dostępne są trzy kolorki. Jeżeli jesteście w jego posiadaniu, to napiszcie proszę w komentarzu, czy warto jest go kupić. Do sprzedaży w Action powróciły również zestawy pomadek od marki Chupa Chups, natomiast mamy również nowe zapachy do kontaktów. Za zestaw dwóch zapasów oraz wtyczki płacimy dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dostępne są dwie wersje zapachowe, a tutaj za trzy złote są również takie klasyczne odświeżacze. W Action pojawiły się również nowe wagi kuchenne, szczególnie ta biała wersja kolorystyczna przypadła mi do gustu. Za taką wagę płacimy niecałe dwadzieścia pięć złotych, jest to waga szklana. Mam również świetną informację dla fanek złota. Pojawiły się nowe, przepiękne szklane bombonierki. Są, jak widzicie, wykończone złotym elementem i kosztują tylko osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Uważam, że taka bombonierka stanowi piękną dekorację na przykład na stole. Kolejna nowość to taki zestaw czterech miseczek, które świetnie sprawdzą się na przykład na przekąski. Są to miseczki plastikowe i za cały zestaw płacimy osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do kompletu możemy również zakupić, e, zestaw talerzy w dokładnie tej samej cenie. Nowość, która myślę, że skradnie Wasze serca, to te cudowne obrazy. One kosztują niecałe trzydzieści złotych, są naprawdę całkiem spore, mają piękną drewnianą ramę i naprawdę wyglądają rewelacyjnie. E, tuż obok znalazłam również obraz troszeczkę droższy, on kosztuje czterdzieści pięć złotych, ale jak dobrze się przyjrzycie, mamy tutaj również materiał i to wygląda rewelacyjnie.
To jest taki dodatek, można by powiedzieć trzy D, który pięknie prezentuje się w całej kompozycji i na pewno świetnie uzupełni Wasze ściany. W nowościach mamy również nowe kolory ceramicznych doniczek. Tak to się prezentuje. Chcę Wam pokazać wszystko w całości, żebyście właśnie w moich przeglądach mogły zobaczyć jak najwięcej tych produktów na półkach. A tutaj jeszcze takie letnie kwiaty w doniczce. Mamy do wyboru dwie wersje kolorystyczne tych doniczek, a za sztukę płacimy niecałe trzynaście złotych. Zabieram Was również na dział z podkładkami oraz bieżnikami. Tym razem pojawiły się nowe bieżniki. W składzie mamy bawełnę oraz poliester i są dostępne bardzo fajne letnie kolory. Za taki bieżnik płacimy niecałą dyszkę, a jego wymiary to trzydzieści pięć na sto trzydzieści centymetrów. Mamy również nowe łapki kuchenne oraz są fartuchy za niecałe czternaście złotych. Są to bawełniane fartuszki w różnych wersjach kolorystycznych. Te ręczniki kuchenne na pewno kojarzycie z mojego kanału, gdyż niejednokrotnie Wam je pokazywałam. Teraz mamy nową wersję kolorystyczną, połączenie koloru grafitowego wraz z szarością. Za cztery ręczniki płacimy niecałe trzydzieści złotych. A teraz zabieram Was na dział kosmetyczny, na którym znalazłam nowe tonery koloryzujące za jedyne siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są one od marki Delia, jest to bardzo znana, dobra marka. Action pojawiła się również nowa odżywka bez spłukiwania za sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ma ona spowodować, że nasze włosy będą wyglądały jak po prostowaniu keratynowym. Marka Tresemmé jest bardzo znana i zawsze jestem pozytywnie zaskoczona, w jak niskich cenach możemy te produkty kupić w Action. Na przykład za taki szampon płacimy tylko dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Również w tej samej cenie dostępna jest kokosowa odżywka, a z tego co się orientuję, w wielu innych drogeriach produkty są o wiele droższe.
Myślę, że tą serię bananową z mojego kanału doskonale znacie, a teraz dostępne jest również masło do ciała. Za dwieście mililitrów płacimy sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Z tej serii już też kiedyś były produkty chociażby dyniowe, na pewno pamiętacie je właśnie z moich poprzednich przeglądów. A tutaj jeszcze w nowościach znalazłam taką sól do kąpieli z motywami bajek Disneya. Za jedno opakowanie płacimy cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Znalazłam również nowość na dziale makijażowym. Jest to nowy korektor od marki Max and More. Kosztuje on pięć złotych i czterdzieści pięć groszy. Jest to korektor kryjąco-rozświetlający i od tej marki co prawda już kiedyś właśnie były dostępne korektory i one nawet wiszą po lewej stronie, natomiast ta wersja jest nowością. Tym razem na dziale ze świecami nie pojawiło się dużo nowości. Jedynie co zauważyłam, to właśnie te nowe długie świece. Za dwie sztuki płacimy osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a pozostałe produkty już widziałyście w moich poprzednich przeglądach, tak więc pokażę Wam tak ogólnie, jak to się prezentuje. Jedyna jeszcze nowość, którą zauważyłam, to jest taki zestaw prezentowy za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. On składa się z dyfuzora zapachowego oraz ze świeczki. Na końcu, kochane, chciałam Wam pokazać kolekcję naczyń, która co roku pojawia się w okresie letnim w Action. Składa się ona z dużych miseczek, mamy również kubeczki oraz talerze. Myślę, że to jest świetna opcja na majówkowego grilla. A tutaj są również dostępne tace w wielu pięknych letnich wzorach i kolorach. Za taką tacę płacimy osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tymczasem, kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Napiszcie proszę w komentarzu, co najbardziej Wam się spodobało. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym przeglądzie. Do zobaczenia, pa!